Misja specjalna w R M F F M. Radkiewicz, cień Bieruta w Ministerstwie Bezpieczeństwa Publicznego.
Na początku był samodzielny batalion specjalny złożony z żołnierzy wyszkolonych przez fachowców z N K W D.
To miał być zalążek oddziałów Służby Bezpieczeństwa Komunistycznego Państwa Polskiego.
Szkolenie batalionu nadzorował Stanisław Radkiewicz, niewysoki brunet, potomek poleskiego chłopa.
W lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, kiedy powstawał P K W N, tenże Radkiewicz został kierownikiem resortu bezpieczeństwa publicznego.
Resort liczył zaledwie pięciu ludzi.
Ale na początku sierpnia dokoptowano szesnastu oficerów z samodzielnego batalionu specjalnego.
W następnych tygodniach przyszli następni zarówno Polacy, jak również radzieccy instruktorzy.
Ale i to nie poprawiło sytuacji.
Generał N K W D Iwan Sierow, nadzorujący resort bezpieczeństwa publicznego, meldował Berii, że Radkiewicz skarży się na małą ilość pracowników i ich niskie kwalifikacje.
Potrzebne było wsparcie N K W D, jak pisze Piotr Kołakowski w książce Pretorianie Stalina.
Od początku resort bezpieczeństwa publicznego znajdował się pod ścisłą kontrolą i nadzorem radzieckich władz bezpieczeństwa.
Oficerowie N K W D o niższych i wyższych stopniach zasiadali w komendach powiatowych, wojewódzkich i w centrali.
Wreszcie przybyła grupa Kujbyszewska i robota mogła ruszyć.
Kujbyszewiacy, czyli absolwenci Szkoły Specjalnej N K W D w Kujbyszewie, zostali przygotowani do pracy śledczej i operacyjnej pod nadzorem Radkiewicza.
Szybko okazało się jednak, że nadal jest ich za mało, dlatego w październiku czterdziestego czwartego roku rozpoczął się następny kurs.
Pół roku później, w marcu czterdziestego piątego, do pracy w resorcie było gotowych kolejnych dwustu osiemnastu funkcjonariuszy.
Pomimo kłopotów organizacyjnych, kariera Stanisława Radkiewicza rozwijała się wręcz podręcznikowo.
Kiedy w nowy rok tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku P K W N przeistaczał się w rząd tymczasowy, Radkiewicz otrzymał awans do stopnia generała brygady i stanowisko szefa Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego.
W następnym roku zrobił kolejny krok w karierze.
Został generałem dywizji.
A wszystko za zasługi w rozwoju służby bezpieczeństwa.
W ciągu siedemnastu miesięcy do grudnia czterdziestego piątego roku liczba funkcjonariuszy i pracowników M B P wzrosła do dwudziestu czterech tysięcy.
A miało ich być jeszcze więcej.
Nie oznaczało to jednak, że nie było kłopotów.
W raportach do Moskwy oficerowie N K W D pisali:
Polskie organy bezpieczeństwa są w znacznym stopniu zaśmiecone przez zdrajców, członków organizacji podziemnych, łapówkarzy, spekulantów i inny niebezpieczny element.
Cóż, w Polsce trwała walka o władzę. Niektórzy historycy nazywali ten okres wojną domową.
A Radkiewicz pracował nadal i zbierał pochlebne opinie.
Sprawdził się w czasie sfałszowanego referendum słynnego z hasła trzy razy tak w czterdziestym szóstym roku i podczas wyborów parlamentarnych w roku następnym.
Towarzysze radzieccy wydali o nim bardzo pozytywną opinię.
Oddany, rozwinięty politycznie i uzdolniony działacz partyjny, dobry organizator, konsekwentnie prowadzi politykę P P R w walce z reakcyjnym podziemiem.
I zapewne dalej kariera Radkiewicza by kwitła, gdyby nie tajemnicza przesyłka z Moskwy.
Wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku do Warszawy przysłano stare przedwojenne akta.
Polskiego wywiadu, czyli tak zwanej dwójki.
Rosjanie zdobyli je w czasie wojny i wykorzystywali nagminnie ku chwale kraju rad.
Tym razem chcieli pomóc swoim polskim przyjaciołom w walce o władzę.
Okazało się jednak, że wśród licznych dokumentów znalazły się również akta dotyczące przedwojennych wypadków z życia ministra Stanisława Radkiewicza.
Radkiewicz musiał mieć coś na sumieniu, skoro zdecydował się wytłumaczyć z podejmowanych przed laty decyzji.
Samokrytyka została wysłuchana i przez najbliższe pół roku Radkiewicza nie zapraszano na posiedzenia K C. Zamierzano przy tym zdjąć go ze stanowiska ministra.
Zanim jednak do tego doszło, zaszły wypadki, które wywróciły polską scenę polityczną.
Podczas obrad K C we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku zapadła decyzja odwołania pierwszego sekretarza P P R Władysława Gomułki.
Wina Gomułki była ewidentna, jak zapisano w protokołach, za odchylenia prawicowo-nacjonalistyczne.
Radkiewicz, który został zaproszony na to posiedzenie, milczał. Wolał nie ryzykować nieopatrznych słów na niepewnym gruncie zmian w partii.
Z jego perspektywy sytuacja szła w dobrym kierunku.
Odbywał się właśnie sąd nad Gomułką, człowiekiem, przed którym kajał się sześć miesięcy wcześniej, to po pierwsze.
A po drugie, Radkiewicz wrócił do K C i nie opuszczał zebrań przez kolejnych kilka lat. Potrzebował go nowy pierwszy sekretarz, Bolesław Bierut.
Razem z Bierutem przyszedł nowy sposób pracy organów bezpieczeństwa.
W rzeczywistości faktycznym szefem bezpieki był Bierut. On to nakazywał aresztowania ludzi, interesował się najdrobniejszymi szczegółami śledztwa nagrywanymi na taśmy dźwiękowe, układał scenariusze procesów pokazowych, poprawiał, zmieniał i uzupełniał akty oskarżenia.
Tak o zwyczajach w M B P pisał Jan Nowak-Jeziorański.
I miał bardzo dobre źródła informacji.
O wszystkim w programach radiowych za kulisami bezpieki i partii opowiadał Józef Światło, zbiegły na zachód wicedyrektor dziesiątego Departamentu M B P.
Bierut, zasiedziały w Moskwie komunista, czerpał ze wzorów radzieckich.
Wszystko było na wzór i podobieństwo Stalina, który w rzeczywistości był szefem N K W D i przy pomocy tej instytucji podporządkował sobie terrorem i czystkami partię.
Bierutowi miał w tym pomóc właśnie Józef Światło, z którym Bierut kontaktował się nieoficjalnie z pominięciem drogi służbowej.
Minister Radkiewicz nic nie wiedział o ich kontaktach.
Historię ucieczki Józefa Światło na zachód przedstawialiśmy już w odcinku Spowiedź U B K.
Tym razem krótko przypomnimy tylko najważniejsze fakty z jego życiorysu.
Był przedwojennym komunistą i to chyba z tej przyczyny cieszył się niemal bezgranicznym zaufaniem Bieruta.
Podstawowym zadaniem Światły w dziesiątym Departamencie było tropienie obcych agentów i wrogów systemu wewnątrz P P R.
Informacje zbierano o każdym działaczu partii, bez względu czy działał gdzieś w trudnych do znalezienia na mapie Lolkach Górnych, czy w samej Warszawie w biurze politycznym I K C.
Doszło do tego, że
Z polecenia Bieruta Światło skompletował materiały kompromitujące Bermana.
Pisał Jeziorański.
Jakub Berman, komunista o niewyszukanym pseudonimie Jakub, oficjalnie pozostawał w cieniu innych działaczy, ale praktycznie był najważniejszą obok Bieruta postacią P P R i P Z P R.
Czy był również zaufanym towarzyszem towarzysza Bieruta?
Na pewno chciał, żeby Bierut tak myślał.
Ale Bierut nie wiedział, że towarzysz Jakub w największej tajemnicy kazał Światle założyć kartotekę kochanki Bieruta Wandy Górskiej.
W programach radiowych emitowanych przez Radio Wolna Europa Światło mówił głównie o Bierucie i Bermanie.
Światło miał starannie obmyśloną strategię. Główny atak kierował przeciwko Bierutowi i Bermanowi. Rozumował, jak się okazało trafnie, że obaj będą usiłowali przerzucić odpowiedzialność za swoje zbrodnie na innych.
Tym innym był właśnie Radkiewicz.
Radkiewicz pojawiał się w jego wypowiedziach rzadziej i to już ten fakt prowadzi do wniosku, że widocznie minister nie był najważniejszą postacią w rządzie.
I oczywiście nic nie wiedział o wzajemnej bierutowsko-bermanowskiej inwigilacji.
Wszystko, co ważne dla K C, odbywało się poza jego wiedzą.
Dlaczego?
Czyżby odbijała się niebezpiecznym echem tajemnicza przesyłka z Moskwy?
O co zatem chodziło?
Jeszcze przed wojną, w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku, podczas powrotu pociągiem z Pragi, już po polskiej stronie granicy Radkiewicz został zatrzymany.
W areszcie przesiedział jeden dzień, co wzbudziło podejrzenia.
Jak napisano w teczce trzeciej międzynarodówki, tak zwanym Kominternu, opatrzonej nazwiskiem Radkiewicza.
Zagadka wyjaśniła się, kiedy Związek Radziecki przejął archiwa oddziału drugiego, czyli polskiego wywiadu.
Z akt wynikało, że tak szybkie wypuszczenie Stanisława Radkiewicza z aresztu było rezultatem podpisanego przez niego zobowiązania do zaprzestania działalności w K P P, Komunistycznej Partii Polski.
Ale Radkiewicz tym podpisem wcale nie odciął się od komunizmu, o czym towarzysze radzieccy bardzo dobrze wiedzieli.
W jego kominternowskich aktach zapisano:
Politycznie rozwinięty, zaufany i oddany komunista.
Kiedy w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku Stalin zadecydował o zamknięciu K P P, to właśnie Radkiewicz miał dopilnować likwidacji struktur partyjnych.
Tak ważna misja każe widzieć w Radkiewiczu zaufanego człowieka samego Józefa Stalina.
Ale wcale nie musiało tak być.
Owszem, Radkiewicz często bywał w Związku Radzieckim.
Za młodych lat był w Komsomole. Ukończył Komunistyczny Uniwersytet Mniejszości Narodowych Zachodu w Moskwie.
Zapisał się do radzieckiej partii W K P.
Wreszcie studiował w Międzynarodowej Szkole Leninowskiej.
Został dobrze przygotowany do roli działacza komunistycznego.
Z racji pochodzenia wyznaczono mu trudny polski kierunek.
I tu dochodzimy do drugiej rysy ciążącej na życiorysie Radkiewicza komunisty.
To, że był Polakiem, w oczach Stalina już było problemem.
Stalin nie ufał nikomu, to prawda, ale szczególnym brakiem zaufania obdarzał Polaków.
Żeby zatem hamować ewentualną, a praktycznie pozorną pokusę zdrady, uwiązał lojalność Radkiewicza za pomocą zakładników.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku aresztowano jego brata Antoniego, czynnego działacza W K P.
Natomiast siostrę Annę zesłano na północ do Republiki Komi.
Zanim Stanisław Radkiewicz zgasił światło w ostatnim lokalu K P P w Polsce, jego brat Antoni już nie żył.
Człowiek o tak niejednoznacznym życiorysie mógł się przydać czy to towarzyszom z Moskwy, czy z Warszawy.
Kiedy Jakub Berman dowiedział się o tajemnicach Radkiewicza, zauważył.
Że to na pewno słabość, ale nie ma większego znaczenia i wykorzystają to jako gwarancję jego lojalności. Poza tym Radkiewicz miał piękne polsko-litewskie nazwisko, co też nie było bez znaczenia, zważywszy na żydowskie pochodzenie jego zastępców.
Jak się nazywali? Obaj byli wiceministrami bezpieczeństwa publicznego, a nazwiska, co widać na pierwszy rzut oka, były fałszywe.
Romkowski w metryce urodzenia miał napisane Natan Grynszpan Kikiel.
Mietkowski to Mojżesz Bobrowicki.
To oni, podobnie jak Józef Światło, czyli Lichstein, Cieszyli się większym zaufaniem Bieruta i Bermana niż Radkiewicz.
Aby jednak ukryć prawdę o funkcjonowaniu M B P i uniknąć niewygodnych pytań, postanowiono stworzyć Komisję Biura Politycznego do Spraw Bezpieczeństwa.
Znaleźli się w niej Bierut i Berman, dwaj główni decydenci.
Mietkowski z Romkowskim, którzy mieli wykonywać decyzje pryncypałów.
A między nimi znalazł się Stanisław Radkiewicz.
Z zebrań tej komisji nie sporządzono protokołów.
Zachowały się tylko fragmentaryczne, często trudne do zrozumienia notatki Bieruta. Niemniej to oczywiste, iż była ona zasadniczym ośrodkiem decyzyjnym w całym obszarze działalności bezpieki, a także prokuratur i sądów.
Napisał Andrzej Paczkowski w książce Trzy twarze Józefa Światły.
Rola Radkiewicza w M B P została ograniczona niemal do zera, co też jemu przeszkadzało.
Próbował podać się do dymisji, ale jego prośby odrzucano.
Bierut i Berman go potrzebowali, lecz nie do jakiejś konkretnej roboty.
Widzieli w nim bardziej kozła ofiarnego w razie jakiejś katastrofy.
Katastrofa nadeszła w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku, kiedy w radiu R W E zaczął mówić Józef Światło.
Radkiewicz stracił ministerstwo, wyrzucono go z biura politycznego, ale przed sądem stanęli inni, między innymi Roman Romkowski.
I to oni odpowiadali za zbrodnie stalinizmu w Polsce.
On się wybronił, czy też jego wybroniono.
Trafił do Ministerstwa Państwowych Gospodarstw Rolnych.
Jeszcze nie raz decyzje towarzyszy P Z P R mieszały w życiu Stanisława Radkiewicza, ale w gruncie rzeczy nie mógł narzekać.
Zapewniono mu spokojną posadę w Urzędzie Rezerw Państwowych i wysoką emeryturę.
Nikt nigdy nie ciągał go po sądach.
Misja specjalna w R M F F M. Na tropie największych tajemnic historii.